Jak co roku z okazji Międzynarodowego Dnia Pamięci o Ofiarach Holokaustu spotykamy się na Plebańskim Polu przy macewie upamiętniającej lubaczowskich Żydów, którzy tutaj w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku zostali przez okupanta niemieckiego zamordowani i pochowani w, w grobach, w wykopach pod fundamenty bunkrów linii Mołotowa. Tutaj jeszcze w czasie okupacji sowieckiej były te prace wykonane, ale bunkry nie zostały wybudowane, pozostały tylko do, dosyć duże wgłębienia w ziemi, które Niemcom po zamknięciu obozu w Bełżcu w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku umożliwiły właśnie tutaj znalezienie miejsca na zbiorowy pochówek społeczności żydowskiej Lubaczowa i powiatu lubaczowskiego, którzy byli zgromadzeni, przy, przetrzymywani w getcie w Lubaczowie. Przez wiele lat nikt dokładnie nie wiedział, gdzie te groby się znajdują. Dopiero w dwa tysiące szóstym roku do muzeum w Lubaczowie, do Muzeum Kresów przybył z wizytą naczelny rabin Galicji Edgar Glik, który zadał nam pytanie. W odpowiedzi usłyszał, że starsi mieszkańcy Lubaczowa pamiętają, że tutaj były budowane umocnienia i zapewne w rowie przeciwczołgowym zostali pomordowani, pochowani. No, przystąpiliśmy na jego prośbę do badań i okazało się, że rów przeciwczołgowy nie spełnił takich wymogów, bo, gdyż jest zbyt mały. Natomiast młodzież szkolna z gimnazjum numer jeden na moją prośbę rozmawiała, przeprowadzała wywiad z swoimi dziadkami, znajomymi, przyjaciółmi i okazało się, że wiele starszych osób z Dachnowa wie i pokaza- wskazali nam dokładnie miejsce, gdzie Niemcy dokonali tej zbrodni w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Pierwsza mogiła to jest ta kępa drzew pośrodku pól i w tym miejscu był wykop, nad którym rozstrzelano Żydów z getta lubaczowskiego. Znajduje się tam też tabliczka y, aluminiowa, na której miejscowy rolnik wyrył napis, że w tym miejscu dokonano tej zbrodni, tu zostali ci ludzie y, pochowani. Natomiast w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku doszło do ekshumacji i ciała te przewieziono do, na, na cmentarz wyznaniowy w Przemyślu. Natomiast tu stoimy w miejscu drugiej mogiły, o której mówią mieszkańcy Dachnowa, że ona nie została odkopana, że ciała są tutaj pochowane do tej pory i relacjonują, że byli, był to transport ludności żydowskiej z terenu Francji i ponieważ obóz w Bełżcu w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku już nie funkcjonował, więc zatrzymano ten pociąg na stacji kolejowej w Lubaczowie i tu właśnie przypędzono ludzi z tego transportu i zamordowano ich w tym miejscu, gdzie ustawiona została ta macewa. Macewa ufundowana przez rabina Edgara Glika i pana Tadeusza Jakubowskiego, przewodniczącego Gminy Wyznaniowej Żydowskiej w Krakowie. Do tego dołożyły się też lokalne trzy samorządy, czyli samorząd gminy Lubaczów, na którego terenie się znajdujemy, miasta Lubaczowa i powiatu lubaczowskiego, które ufundowały właśnie to dojście i ten plac przy, przy Macewie. Oczywiście uzyskaliśmy też zgodę kurii zamojsko-lubaczowskiej na to, żeby w tym, w to miejsce przeznaczyć pod to upamiętnienie, ponieważ znajdujemy się na Plebańskim Polu, czyli na terenie należącym do parafii świętego Stanisława w Lubaczowie. I dzięki pomocy lokalnej społeczności, samorządowców, pracowników Muzeum Kresów, mieszkańców Dachnowa i młodzieży Gimnazjum numer jeden udało się zrealizować to przedsięwzięcie i w dwa tysiące ósmym roku w maju odbyła się tu uroczystość, na którą przybyli znamienici goście, przedstawiciele korpusu dyplomatycznego, także rabin Edgar Glik i społeczność żydowska związana z Lubaczowem i wspólnie tutaj otworzyliśmy, od-, odsłoniliśmy ten pomnik upamiętniający nieznane ofiary z terenu Francji i ofiary z lubaczowskiego getta, które opodal zostały, zostali zamordowani i pogrzebani w tej, w tej mogile. Dlaczego ta kępa drzew rośnie pośrodku pól? No ponieważ rolnicy uszanowali to miejsce zbiorowego pochówku i omijali przy pracach polowych. W tym roku obchodzimy Międzynarodowy Dzień Pamięci o ofiarach Holokaustu w wąskim gronie samych Lubaczowian. Niestety okres pandemii uniemożliwia podróżowanie po świecie, także nie ma tu z nami naszych przyjaciół z Izraela, ze Stanów Zjednoczonych czy z państw europejskich, którzy co roku nas odwiedzali i wspólnie z nami składali hołd pomordowanym. Liczymy, że już w przyszłym roku będziemy mogli razem z nimi obchodzić ten dzień i wspólnie się spotkać, powspominać naszych Ich, im bliskich i nam bliskich współmieszkańców Lubaczowa, społeczność żydowską, która wywarła ogromny wpływ na rozwój miasta, na jego życie kulturalne i gospodarcze, z którego do dzisiaj czerpiemy i dzisiaj też składamy im hołd na pamiątkę tego, że tu przez wiele wieków z Polakami, z Ukraińcami, z Niemcami współżyli na wspólnej ziemi.